Zapraszam Was na film z serii Co szyję w tak zwanym międzyczasie. I jak możecie zauważyć, może na pierwszy rzut oka nie wiecie, co to jest, ale to są dwa fotele obrotowe biurowe z IKEA, które jak widzicie są w takim stanie. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. To są oparcia. Pokazuję Wam oparcia, bo już siedziska mam już ogarnięte. Mam dwa fotele, bo jeden jest nasz, drugi naszych przyjaciół. No i fotele są już, znaczy się siedziska są już ogarnięte. Szybko poszło, ponieważ tutaj nic nie szyłam, tylko z mężem naciągnęliśmy materiał i przytakerowaliśmy od spodu, jeśli chodzi o to siedzisko. Przykręciliśmy tutaj już podłokietniki, a jeśli chodzi o oparcie, szyję na nie pokrowce, bazując na tym właśnie pokrowcu, który na tym fotelu jest, bo on jest tutaj odpinany. O, ten pokrowiec jest odpinany, jak możecie zauważyć. Tu jest taka rama po prostu. No i tutaj na zamek jest taki pokrowiec i na bazie tych wymiarów, tych i tych bocznych, i tutaj mamy zamek. Uszyłam już jeden pokrowiec. Tak prezentuje się pokrowiec pierwszy, który został już przeze mnie w 100% uszyty na zamek, stworzony z wodoodpornej, pikowanej i delikatnie podklejonej ociepliną tkaniny wodoodpornej od tkaniny Karoliny. No i plus taki, że zmieściłam się w metrze. No i po prostu ten pokrowiec będę nakładać już na ten tutaj fabrycznie zamontowany to coś, co się nam popsuło, co nieestetycznie wyglądało i tak dalej. Więc za chwileczkę naciągnę go i zobaczycie efekt końcowy. A tutaj mam już skrojony szary fotel i po prostu tutaj są dwa paski, które są, jak widzicie, tutaj podzielone. Tu już mam taśmę suwakową wpiętą i po prostu wszystko na overze. Najpierw to na overlocku sobie zszyję, potem wszyję za pomocą zwykłej maszyny i stopki do wszywania zamków ten zamek. No i potem do tego oczywiście doszyję drugą część pleców i takim to sposobem fotele będą jak nowe.
Gotowe, fotele są już skończone. Troszeczkę żałuję, że tutaj to oparcie nie jest bardziej naciągnięte. Mam tutaj też jedną przyszczypkę, no ale jakoś to przeżyję. Grunt, że nie jest już obicie obdrapane, że wygląda schludnie i mam nadzieję, że będzie trwałe, więc tutaj cieszę się, że podjęłam się tego projektu, bo szczerze mówiąc myślałam, że nie będę w stanie go zrobić, ale okazało się, że to nie było takie straszne, jak się wydawało. Uszycie takiego pokrowca wodoodporny, można ścierać mokrą ściereczką, dodatkowo jest mięciutki, więc wydaje mi się, że wyszło fajnie. Tu jest fotel szary, wygląda bardzo podobnie, ponieważ z tych samych wymiarów robiłam mu tutaj to obicie. No najbardziej podoba mi się siedzisko, ale zastanawiam się, czy po prostu tutaj nie otworzyć troszeczkę tego zamka i na przykład nie wypchać tutaj pleców czymś, przez co napnie się element tu. Więc to jest jakaś opcja, którą można wykorzystać, ale summa summarum z efektu końcowego jestem zadowolona, bo jak już wcześniej mówiłam, no nie jest już to obicie obdrapane, tylko wygląda schludnie, więc cel został osiągnięty. Powiem Wam, że jaram się jak pochodnia, ponieważ metodą prób i błędów powstała ta oto torebka, którą widzicie teraz na klipie, która powstała z resztek materiału tych oto spodni. Został mi taki kawałek materiału, który ogólnie ten materiał jest taki sztywny i to właśnie mnie zainspirowało do tego, żeby ta torebka powstała właśnie z tego materiału. Tu musiałam dosztukować, więc jest wpustka i dodatkowo doszyty kawałek materiału. Żeby nie było tak łyso, jest naprasowanka skotem. Oczywiście w szwie na boku jest też metka, że zrobiona z miłości, metodą prób i błędów, ale liczy się efekt końcowy. Z tyłu ma jeszcze tutaj taką kieszonkę, w której jest czerwona podszewka. I też w środku w torbie jest też czerwona podszewka. Kieszeń jest bardzo głęboka i na pewno bardzo dużo rzeczy pomieści. I cóż wyróżnia tą moją nową torbę? Jej sposób zamknięcia, który jest łudząco podobny do zamykania workoplecaków, które w ostatnim czasie stały się bardzo, bardzo popularne i w tym przypadku właśnie zastosowałam ten model. I też bardzo dużo toreb na internecie jest właśnie w ten sposób zamykanych. Zobaczymy, jak się to sprawdzi i tak dalej. Otwiera się to po prostu poprzez rozsunięcie tych elementów. Jak wiecie, jedną ręką ciężko to zrobić. Dlatego poszłam po statyw, żeby Wam to pokazać. Torba to klasyczny kształt toreb, który szyję i wykończony właśnie takim oto motywem, jeśli chodzi o otwieranie, i po prostu, gdy chcemy ją otworzyć, musimy ją rozsunąć jak worek. I w środku znajduje się czerwona podszewka i tutaj zastosowałam tylko jedną kieszonkę na zamek, która jest dosyć też głęboka, do której zmieści się na pewno portfel i tak dalej, więc mam dwie kieszonki na zamek, no a reszta będzie sobie latać luzem w środku w torebce. Jeśli chodzi o zamykanie torebki, no to po prostu ciągniemy za sznurki i w ten sposób ją zamykamy. Ta tkanina, którą widzicie tutaj na górze, to jest tkanina z IKEA, taki home decor, i torebka prezentuje się w ten sposób. Te sznurki muszą być długie, ponieważ jak ją rozsuniemy, no to automatycznie one robią się takie króciutkie. Zabezpieczyłam je takimi stoperami specjalnymi. No i ogólnie jeszcze jej nie miałam poza domem, bo to jest świeżynka, ale zobaczymy, jak się sprawdzi i czy będę z niej zadowolona. Ogólnie efekt końcowy bardzo mi się podoba i nie jest wykluczone, że jeszcze tego typu zamknięcia będę szyć w torebkach. Widzicie tu bluzę, którą uszyłam dla mojego męża. Nie pokazywałam jej, jak uszyć ją w filmie, ponieważ korzystałam z tego samego wykroju, z którego robiłam bluzę z kapturem dla siebie, czyli bluza raglanowa z kapturem Bruno od metry i centymetry, rozmiar XL. I ona różni się tym, że zrobiłam tutaj taką, powiedzmy, aplikację, taką wstawkę tutaj na łączeniu rękawa z przodem bluzy. To jest po prostu taki 5-centymetrowy złożony na pół kawałek materiału, który jest po prostu wdany w szew. I jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda tutaj z tymi elementami przy kieszeni. I jeśli chodzi o wykańczanie kieszeni, właśnie polecam Wam robienie takich plis, ponieważ wygląda to ładnie, schludnie i efekt końcowy prezentuje się w ten sposób. Materiał zakupiłam stacjonarnie w Krakowie, w hurtowni tkanin Matex, która znajduje się na ulicy Wadowickiej. I jest to taka jakby gruba pętelka, ale nie jest to druk, tylko jakby po prostu było to tak utkane, ten wzór, że tak powiem. Przepiękna bluza, mega mi się podoba, mój mąż wygląda w niej rewelacyjnie i cieszę się, że będzie ją nosił. Oczywiście nie zabrakło też Bardzo istotnego elementu, jakim jest ta metka. Właśnie tak. Wszystkie ubrania znaczę. Mam straszne marne światło, mimo że nie ma nawet południa, ale na manekinie widzicie sukienkę trapezową, kolejną sukienkę trapezową, którą uszyłam na bazie wykroju i kursu online od Strefy Kroju i Szycia. I jest to taka typowo jesienna, myślę, że nawet na Boże Narodzenie fajnie będzie się prezentować ta sukienka. Oczywiście z obłożeniem dekoltu, na krótki rękawek i z tyłu ma zamek. Z tyłu ma zameczek, taki dosyć długi. Bardzo cieszę się, że udało mi się tak chociaż mniej więcej sparować te paski, bo ogólnie jeśli chodzi o wzory, to właśnie kratka i paski są bardzo problematyczne, ponieważ trzeba te wzory ze sobą sparować, żeby efekt końcowy wyglądał fajnie. No i to jest już moja kolejna sukienka tego projektu. Zaraz pokażę Wam kolejną, ponieważ poszłam za ciosem i uszyłam sobie z tego, co miałam w zasobach, jeansową sukienkę i jest to krój, który mega mi się podoba. A materiał zakupiłam stacjonarnie w M1 w Krakowie. Jest taka wyspa z materiałami i tam właśnie dorwałam ten materiał i powstała ta oto sukienka. Szybko przebrałam moją Halinę i tak prezentuje się trzecia sukienka trapezowa, którą uszyłam sobie na bazie właśnie wykroju i kursu online szycia sukienek od Strefy Kroju i Szycia. Tą sukienkę w 100% uszyłam już sama, bez zerkania do filmu i tak dalej, więc jestem z tego mega zadowolona. Zostało mi po prostu sporo materiału ze spodni, które szyłam i które pokazywałam Wam, jak uszyć na kanale, i okazało się, że starczyło jeszcze na sukienkę i jest to taki bardzo cieniutki jeans. I jeśli chodzi o detale, które od siebie dodałam, to taki oto haft na rękawach. Tutaj widzicie, jest zaszewka piersiowa i też ten haft dałam na dole sukienki, żeby nie było tak nudno. I zastanawiam się jeszcze, czy tutaj na dekolcie nie przyszyć aplikacji w formie kwiatów, ale to mogę zrobić w każdym momencie, bo jest tutaj na tyle miejsca przy dekolcie, że będę w stanie to przyszyć, kiedy będę chciała. A ogólnie tak sukienka wygląda bardzo prosto i elegancko. Z tyłu oczywiście mamy zamek kryty który jest troszeczkę widoczny, ale myślę, że w tym fasonie można też zastosować specjalny zabieg taki, żeby wszyć tutaj metalowy, gruby zamek, żeby też robił taki efekt dekoracyjny, więc to trzecia sukienka trapezowa i na pewno nie ostatnia z tego kroju, ponieważ mega się w nich czuję i bardzo mi się podobają. A tu ułożyłam na szybko taką szybką jesienną kompozycję do zrobienia zdjęcia tej dyni. Dynia jest zrobiona z pomarańczowego minki i z kawałka filcu wypełniona kulką silikonową. Wykrój, jak i pomysł zaczerpnęłam oczywiście z internetu i jest pokazany krok po kroku na kanale Zabawne Testerki, podlinkuję Wam na dole, jak wykonać taką dynię. Składa się z 5 takich kawałków, które potem trzeba tutaj jeszcze dodatkowo przefastrygować. Dół prezentuje się w ten sposób. Moja córeczka, gdy ją zobaczyła i ją ode mnie dostała, bo zrobiłam ją w pół godziny tak naprawdę już z wycinaniem, zszywaniem i tak dalej, bardzo się ucieszyła, więc można naprawdę fajnie pokombinować z tego typu pluszakami i zamiast świeżaka z Biedronki można zrobić własnoręcznie dynię.